Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam serdecznie wszystkie single, wszystkich singli i wszystkie singielki na czytanie zatytułowane Czy znajdę miłość? Króciutkie czytanie, opcja wyboru. Zobaczymy sobie, jak się sytuacja tutaj potoczy do trzech miesięcy i do pół roku. Także zaczynamy. Opcja numer jeden kotek, opcja numer dwa zajączek, opcja numer trzy słonik. Wybierajcie sobie szybciutko. Kotek opcja jeden, zajączek opcja dwa, słonik opcja trzy. Hmm. Czy single znajdą miłość? Dobra, to jedziemy z jedyneczką. Dobrze, kochani, no to patrzymy, patrzymy. Jaka jest wasza ogólna energia tutaj, jeśli chodzi o miłość? Wasza taka od wszechświata. Zobaczmy, zobaczmy, czy los wam sprzyjać będzie, czy nie. Ogólna energia miłości dla jedyneczek. Jak tutaj jest? A no właśnie, tu jest jakaś blokada. Jedyneczki albo się leczą z jakichś poprzednich związków, z jakichś poprzednich ran, zdrad, albo tutaj jedyneczki nie dopuszczają do siebie y, ewentualnych y, zalotników, tak? Y, tudzież osob, osób zainteresowanych wami. Właśnie z tego względu, co powiedziałam y, na początku. Boicie się zaufać, boicie się otworzyć. To jest także karta, która mówi o tym, że z jakichś względów nie możecie sobie teraz pozwolić na miłość, bo na przykład hmm, wyjechaliście gdzieś, tak? Lub osoba, którą byliście zainteresowani, wyjechała powiedzmy na trzy miesiące. Yy, nie było żadnych deklaracji uczuć, ale wy tam po cichu wzdychacie, mieliście nadzieję zrobić ten pierwszy krok, ale na przykład nie zdążyliście z jakichś względów. W każdym razie karta yy, braku zaufania, ograniczeń, niemożności wyznania uczuć, yy, karta bólu i zdrady, tak? Czyli taką tutaj macie energię, drogie jedyneczki. Czy znajdziecie miłość do trzech miesięcy?
Hmm. Karta dwóch monet. Ja bym powiedziała tak, że nawet znajdziecie dwie miłości, moi drodzy. Jak wiecie, karta, jak każda dwójka w tarocie to jest dualizm, czyli mamy coś podwójnie i będzie ciężki orzech do zgryzienia. Lub to wy będziecie tą drugą opcją i ktoś się będzie zastanawiał, czy wybrać was, czy kogoś innego. Dopytam tutaj dla was tą dwójeczkę. Dwójka monet tutaj też często pokazuje osobę, która dobrze się bawi, tak? Czyli też może być taka opcja, że do trzech miesięcy postawicie tutaj jednak, odpuścicie, postawicie na relaks, postawicie się, postanowicie się otworzyć na kogoś. W myśl zasady niech ta energia płynie, co ma być, to będzie, tak? Jak gdyby ufacie jakiemuś losowi. Także tutaj, ale dopytamy. Dopytamy, o co chodzi. O co chodzi z tą dwójką monet dla jedyneczek? Co z tą miłością do trzech miesięcy? Hmm. Odwrócona karta głupca, kochani. Yy, boicie się, znaczy tak, będzie, będzie, jednak będzie wybór do podjęcia, tak? Yy, będziecie bać się wejść na nową drogę, będziecie bali się zacząć od nowa, stąd ten dylemat, co zrobić. Prawdopodobnie stare rany nie zostaną uleczone, ten strach i brak zaufania nie będą to jeszcze emocje przetransformowane do trzech miesięcy. Na horyzoncie ktoś się pojawi, ale wy yy, będziecie się przed tym wzbraniać. Ale kochani, to jeszcze nie wszystko. Informacja, którą mówiłam o tym, że w dwójce monet często pokazany jest taki imprezowy, rozrywkowy tryb życia, potwierdza się w, od, w odwróconej karcie głupca, bo to jest człowiek niedojrzały, niestabilny, człowiek, który nie jest jeszcze gotowy na dojrzały związek. Nie wiem, czy to będziecie wy, czy to będzie ktoś inny, tak? I stąd też ta trudna decyzja, bo tu nie ma gotowości jeszcze z której strony na miłość, na uczucie. I jeszcze y, ostatnia taka informacja, może dla kogoś, może nie, ale powiem, nieplanowana ciąża. Dobra, lecimy teraz do pół roku. Jak tutaj będzie się pokazywała? No, nie, tak.
Jak tutaj z tą waszą miłością do pół roku? Co z waszą miłością do pół roku? Jak to się będzie przedstawiać? Co tutaj się pokaże? Do pół roku jedyneczki, jedyneczki do pół roku. Miłość. Dziewięć kielichów. Yy, kochani, ja powiem tak. Yy, tu jest zadowolenie. Tak? Tu jesteście przeszczęśliwi. Tu spełniacie jakieś marzenie, ale jesteście sami. Sami i zadowoleni z siebie. Tak? Ale jest tu jakiś powód do radości. Dopytam, o co chodzi. Co tutaj tak was uszczęśliwi? Co was tak uszczęśliwi? Co u was spowoduje to szczęście? Ten, to, ten, ten sukces taki, bo to, bo to jest jakiś sukces dla was osobisty będzie, tak? Do pół roku. Są te kielichy, więc wy tu się emocjonalnie spełniacie. Dopytajmy tą dziewiątkę kielichów. Karta Księżyca. Prawdopodobnie do pół roku y, będzie jakaś y, relacja y, romansowa, tak? Aczkolwiek karta Księżyca też pokazuje mi ciążę, więc jeżeli ktoś tutaj y, na przykład nie chce związku, a chciałby mieć dziecko, to droga wolna, moi drodzy. To jest czytanie ogólne, więc ja niczego nie wykluczam. Natomiast pokazuje się ukryta jakaś y, znajomość, y, ukryta relacja, z której bardzo jesteście zadowoleni. Może być to jakiś znak wodny. I kochani, ostatnia karta. Jaki będzie wynik tego? Wynik tego. Wynik, bilans dla jedyneczek, dla singli, a propos miłości. Jaki będzie wynik, bilans tego tutaj, co się pokazało na stole? Jaki będzie wynik, bilans? Karta Rydwanu. Moi drodzy, yy, coś przyspiesza, coś się rozwija, tak? Zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Yy, rozwój jak najbardziej tego, tego romansu, tej znajomości. I to taki szybki rozwój, niespodziewany. Yy, to jest też karta, która mówi o tym, że możecie znaleźć się w takich e, troszeczkę tarapatach, ponieważ będzie problem, może być problem z pogodzeniem dwóch opcji, dwóch rzeczy. I żeby wam się to po drodze nie rozjechało, więc coś tu będzie trzeba ostro trzymać w lejcach, tak? Bo to jest bardzo taka y, szybka, rozwijająca się w jakąś stronę energia. I tu jest taka przestroga dla was, że y, Mocno ściągajcie te lejce, żeby Wam się to nie rozjechało, tak? Żeby to prostą drogą dla Was jechało. Drogie jedyneczki, ja Wam życzę, jeżeli Wy tego chcecie, znalezienia miłości. Pięknych Andrzejek. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. A teraz nasze single i singielki, zajączki, czyli dwójeczki. Już, kochani, patrzę dla Was, już patrzę dla Was, co tutaj z tą miłością u Was. Co z tą miłością u Was? Kochani, zobaczmy sobie taką ogólną energię, jeśli chodzi dla Was właśnie o uczucia, o relacje, o miłość. Jak to się przedstawia? Czy Wam to sprzyja, czy nie? Czy to jest jakaś, nie wiem, pokaże się Wasza energia, czy energia od wszechświata? Ogólna energia dla dwójeczek miłości. Kochani, czwórka buław pięknie. Energia, która mówi o tym, że szczęście jest tuż, tuż. Radości, zabawy, świętowania, spotkań, randek, również, słuchajcie, szybkie zaręczyny, jakiś szybki ślub, wspólne zamieszkanie. Piękna energia, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa i stabilizacji, o tym, że ta druga osoba, że nie ma tutaj u Was żadnych przeciwwskazań do tego, żeby ta druga osoba się pojawiła, być może już jest. A jeżeli już jest, to będzie to się rozwijało w pozytywnym dla Was kierunku. Dobra, to zobaczmy teraz, jak, co tam u Was będzie w tej, w te, w tej miłości, w tych relacjach, w tych związkach do trzech miesięcy. Karta siedem buław. Kochani, yy, karta walczenia, karta walki o coś, yy, o kogoś, na czym Wam zależy, tak? Być może będziecie tutaj rywalizować z kimś, być może yy, będziecie walczyć o jakiś związek, yy, o jakąś osobę. Dopytam, o co chodzi. Może zapytamy, dlaczego ta karta tu się pokazuje, co jest powodem tego, że wy będziecie musieli bronić albo siebie, yy, albo jakiegoś swojego związku, a może wy się tutaj po prostu oganiacie od wielbicieli, tak? Dopytamy. Dopytamy, dlaczego tu jest ta siódemka buław? Dlaczego dwójeczki będą tu się bronić, walczyć o coś? Dlaczego? Co jest powodem tego? Powodem tego jest karta kapłanki. Moi drodzy, no wiecie, w, w pytaniu na miłość karta kapłanki mówi o tym, że być może nie będziecie się godzić na to, żeby być właśnie tą kochanką. Nie będzie wam odpowiadała taka rola. I nie mówię tutaj stricte, że będziecie trzecim kołem uwozu, tylko generalnie może się pojawić ktoś do relacji, kto będzie, kto będzie w tej relacji chciał tylko seksu, tak? Tylko na zasadzie jakichś tam przelotnych spotkań, jakaś tam imprezę, wyjście na, na, na drinka i to wszystko, tak? Bez, bez zaangażowania się. I wy na to nie pozwolicie. Będziecie się przed tym bronić. Druga opcja jest taka, że do trzech miesięcy możecie mieć rywalkę. Tak? Możecie mieć rywalkę i będziecie po prostu bronić tego swojego związku. Dobra, lecimy dalej. Wiecie co? Kapłanka to też matka, to też żona, to też ciąża, więc być może jakieś niezadowolenie, tak? Bo dowiecie się, że no, o stanie błogosławionym, a nie do końca będziecie na to przygotowani. Jedyneczki też tutaj miały taką opcję, więc wiecie, to jest czas świąt, czas zabawy, czas Sylwestra, więc jeżeli nie chcecie tutaj jeszcze zostać mamami, tudzież tatusiami, więc uwaga, bo pod wpływem, wiecie, różnych tam alkoholu, tudzież innych rozweselaczy, różnie bywa, tak? Różnie bywa. No dobra, to patrzymy teraz do pół roku. Jak ta wasza miłość, relacja rozwinie się do pół roku? Hmm. No, muszę dokończyć wątek ciąży, bo dziesięć buław również mówi o ciąży, że do pół roku ta ciąża może zostać utrzymana. Natomiast tu się coś, yy, nie to, że wali, tylko jest wam ciężko, jest wam trudno, macie czegoś dosyć. Sytuacje, które się na was tutaj zwalą, sprawią, że będziecie mieli ochotę się poddać. Tak? Za dużo po prostu już będzie dla was tego wszystkiego. Bo ile można się tutaj bronić, walczyć o czyjeś, o czyjeś, o czyjąś miłość, tak? Lub o to, żeby być tą jedną jedyną, czy tym jednym jedynym. Dopytamy. Co z tymi dziesięcioma buławami do pół roku dla dwójeczek? O co tutaj chodzi? Słuchajcie, no pokazał się paź buław, karta dziecka, tak? Więc może tutaj być ta ciąża, rzeczywiście. Natomiast yy, Część osób, to jest czytanie ogólne, tak, więc nie do każdego tu mogę trafić. Część osób może tutaj czuć, że przegrywa z osobą młodszą od siebie, z osobą bardziej rozrywkową, bardziej, przebo- bardziej przebojową, tak? Albo nie będziecie mieli już siły podejmować jakichkolwiek, nie będziecie mieli siły ani chęci podejmować jakichkolwiek kroków do tego, żeby jakaś relacja się rozwijała lub żeby kogokolwiek poznawać, tak? I zobaczmy teraz wynik, bilans tego czytania. Wynik, bilans tego czytania. Wynik, bilans tego czytania. Karta kapłana. Kochani, no pokazuje się ta kochanka, jak nic się pokazuje. Natomiast karta kapłanki to jest również jakaś tajemnica, czyli coś może wyjść na jaw, co, czegoś możecie się dowiedzieć. Karta kapłanki, jeśli pytamy o miłość, tu też wiecie co? Tu też może być miłość platoniczna. Tak? Czyli jakieś skrywane uczucia, skrywane emocje. I wiecie, co mi jeszcze tutaj przyszło? Że wy bronicie się przed okazywaniem uczuć. Tak? Czyli jak gdyby yy, albo kogoś do siebie nie dopuszczacie, albo to wy walczycie z tym, żeby nie okazać uczuć i emocji. I tutaj właśnie yy, pozostajecie w tym ukryciu. Pozostajecie z tymi emocjami sam na sam. Kochacie, tęsknicie i wzdychacie, ale obiekt waszych westchnień może w ogóle o tym nie wiedzieć. Wy się tutaj poddajecie, bo ktoś na horyzoncie się pojawi, ale wy się tutaj z jakichś względów poddajecie. Być może na początku to chodziłoby tylko o seks, tak? Może dlatego rezygnujecie. Albo coś wam po prostu nie pasuje, no. Albo może ta osoba, która się pojawi, ma dziecko już i nie chcecie w to wchodzić. Kochani, tak czy inaczej yy, ukrywacie, skrywacie w sobie yy, uczucia. Jest to platoniczna miłość i yy, z jednej strony, a z drugiej strony może też mówić o tym, że bardzo powoli będzie rozwijał się jakiś związek, tak? Bardzo powoli. Krok po kroku, nieśmiało, z dozą niepewności, z dozą też takiego troszeczkę braku zaufania, będziecie się krok po kroku poznawać.
Więc yy, tak to się tutaj pokazuje, moi drodzy. Drogie dwójeczki, bardzo macie takie, yy, Boże, trudne słowo, chyba go nie będę w ogóle zaczynać mówić, za, za, zaawulowane <laughs> czytanie, bardzo skomplikowane, o tak. Ta relacja jest skomplikowana, drogie dwójeczki, natomiast ktoś na, na horyzoncie się pojawia. A to, jak to się potoczy, wszystko wskazuje na to, że zależy albo, y, albo to jest wasza też energia, albo tej drugiej osoby, tak? Że będzie was skrycie ktoś kochał i wcale tego nie, y, nie ujawni się z tym, tak? Wcale nawet nie będziecie o tym wiedzieć. Bo tutaj już jest taka obawa przed zranieniem, przed odrzuceniem, przed tym, że nie wierzymy w siebie, tak? Bo widzimy jakieś tam inne kobiety, które są sto razy piękniejsze od nas, bardziej atrakcyjne, a my to takie szare myszki i kto tam na nas uwagę zwróci, tak? Więc kochani, odważnie, odważnie, jeżeli czujecie, że to jest to, zróbcie krok do przodu, bo energię macie piękną, naprawdę macie piękną. Trzymam za was kciuki, drogie dwójeczki. Pozdrawiam. I nasze trójeczki, słoniczki, single i singielki. O, może nam się nie przewróci maleństwo. Już patrzymy, kochani, co u was z tą miłością. Czy ktoś się pojawi, jak to się ewentualnie rozwinie. Ach, ach, ta miłość. Już patrzymy, trójeczki, trójeczki. Zobaczmy taką ogólną energię w kwestii uczuć, relacji, związków dla was. Czy jest sprzyjająca? Co tutaj się dzieje na tej płaszczyźnie? Trójeczki. Kochani, karta cesarza. Karta cesarza zawsze mówi o stabilizacji. Yy, mam wrażenie, że tutaj trafiły się osoby, które szukają czegoś poważnego, nie przelotnych przygód, ale też yy, karta cesarza mówi o tym, że ja znam swoją wartość. Ja wiem, czego w życiu chcę. Ja nie zadowalam się jakimiś przelotnymi znajomościami. Ja mam już plan na życie. Ja mam cel skonkretyzowany. Tak? Czyli taka bardzo poważna, dojrzała energia. Wy jesteście gotowi. Zobaczmy w takim razie, jak się rozwinie wasza relacja, do, wasza miłość, ewentualna relacja do trzech miesięcy. Karta Królowej Buław. Yy, Kochani, no jest to czytanie ogólne, ja tą kartę jeszcze dopowiem. Powiem pierwszą opcję. Jesteście piękni, niezależni, yy, atrakcyjni, pożądani, rozrywani wręcz. Macie bardzo tutaj dużo zalotników, ale kobieta buław jest kobietą wolną. Yy, ją nie, jak gdyby, yy, ona jeszcze nie chce tego takiego stałego związku, tak? Bo ona czeka na tego jedynego, tego właściwego. A z drugiej strony zdaje sobie sprawę ze swojej atrakcyjności i z tego, że jak kiwnie palcem, to będzie miała to, co chce lub miał. Druga opcja jest taka, że poznajecie właśnie taką osobę. Do trzech miesięcy staje na waszej drodze osoba w takim typie, której nie możecie się oprzeć. Dopada was totalna strzała amora, strzała pożądania, namiętności. No nie, nie sposób się temu oprzeć. Nie sposób. Romans murowany, słuchajcie. Ale dopytamy. No jest to yy, czytanie ogólne, więc obie wersje pewnie mo- mogą tutaj znaleźć odbiorców, ale dopytajmy. Co z tą królową buław? No i jeszcze królowa mieczy. O! Słuchajcie, no królowa mieczy zawsze mówi o niezależności, tak? Jeżeli słuchają mnie tutaj e, mężczyźni, to może na waszej drodze stanąć wdowa lub yy, yy, stara panna? Nie wiem, czy to się jeszcze używa takiego słowa w ogóle. No w każdym razie osoba niezależna, tak? Osoba niezależna lub mężczyzna niezależny, który już jest po jakichś tam y, przejściach, no wdowa, rozwodnik, rozwodniczka, tak? Natomiast pokazała się druga kobieta. Może być taka opcja, że możecie mieć dwie panie. Yy, z jedną będzie wam się fajnie gadać lub dwóch mężczyzn, tak? Bo wymieniajmy sobie to, że pokazały się tu karty kobiet, nie znaczy, że nie chodzi o mężczyzn. Yy, z jedną może wam się fajnie gadać, yy, a drugą yy, możecie pożądać, tak? Więc do trzech miesięcy tutaj aż, aż, aż wybór będziecie mieli. Natomiast bardziej bym powiedziała, że będzie tutaj, stanie na waszej drodze jakaś niezależna osoba. Dobra, zobaczmy, jak to się rozwinie do pół roku. Jak to się rozwinie do pół roku. Jak to się rozwinie do pół roku.
Słuchajcie, karta głupca. Wchodzicie na jakąś nową drogę życia, nowy związek, nowa relacja. Przepadniecie totalnie, bo karta głupca mówi o naiwności. Karta głupca mówi o tym, że ptaszki śpiewają nad głowami, motyle są w brzuchu, my nie dostrzegamy świata realnego. No, no ta strzała Amora po prostu piernicznęła w nas i koniec, i koniec. I się decydujecie, odważacie się zaryzykować. Niech się dzieje wola nieba, tak? E, oczywiście jest to również karta dziecka, które może się pojawić, no do pół roku, no może, może y, osoba, którą poznacie, będzie miała już dziecko, tak? Czekajcie, bo mam tutaj, nie wiem jak te karty, jednak tak. Dopytamy tą kartę głupca. Albo może być tak, że do pół roku poznacie taką osobę. Młoda duchem lub młodsza od was, odważna, przebojowa, która zainspiruje was tą swoją taką, wiecie, tym swoim takim lekkim podejściem do życia, bez zmartwień, gdzie, gdzie, która żyje w myśl zasady, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana i wy dacie się porwać temu, tak? Ale zobaczmy, zobaczmy, o co chodzi z tą kartą głupca. Tak, siedem kielichów, kochani. No siedem kielichów, moc uczuć. Tu jest osoba, która spełnia jakieś wasze marzenie emocjonalne. Tu są totalnie różowe okulary. Mało tego, to jest osoba, która was dosłownie zaślepia, tak? Wy go idealizujecie. To jest dla was jakiś Bóg miłości, Bóg seksu. To jest ten, ta, na którą czekaliście całe życie, kochani. Według was oczywiście. Dobra, słuchajcie, te karty mi się tutaj... Dobra, patrzymy. Może z tej talii wezmę. Bilans, wynik. Bilans, wynik tego czytania. Bilans, wynik dla trójeczek. Jaki będzie bilans, wynik dla trójeczek? Patrzymy. No i karta głupca, no. Kochani, nowa droga, jeśli chodzi o uczucia, o relacje, o związek. Nowy związek, ktoś nowy się pojawia w waszym życiu, jesteście szczęśliwi, wręcz budzicie w sobie małe dziecko, moi drodzy. Pięknie. Życzę wam, kochani, dużo szczęścia, dużo miłości, żeby właśnie w tej karcie głupca był rzeczywiście ten, ta, na którą czekacie. Pozdrawiam was serdecznie.